Siemano, z tej strony Andrzej Fonfara, tylko forBET. Yy, witam w moim kolejnym odcinku. Moim gościem specjalnym yy, Przemek Garczarczyk, yy, człowiek, który no, na boksie zna się chyba yy, najlepiej w Chicago.
Są tacy, co twierdzą inaczej.
Są tacy, że twierdzą inaczej, ale człowiek, który ma no, świetne, świetne doświadczenie, jeżeli chodzi o sporty walki, o pięściarstwo.
<laughs>
Yy, przeżył yy, no, niejedną walkę, był na niejednej gali, zna, zna pięściarzy, osobiście zna pięściarzy, yy, ogólnie tak, promotorów, menadżerów, yy, no na, na boksie chyba zjadł zęby. Yy, chciałbym, Przemku, żebyś teraz troszeczkę opowiedział o, o sobie najpierw. Yy, tak w skrócie, tak, bo, bo nie przewiniemy tych powiedzmy dwudziestu czy trzydziestu lat. Yy, kiedy zacząłeś zajmować się sportem, jak tu przyjechałeś i, i od kiedy zajmujesz się, się boksem?
Znaczy, Andrzej, dziękuję wszystkim za zaproszenie. forBET również dziękuję za zaproszenie. Zaczęło się w Ameryce, jestem dokładnie od trzydziestu lat, właściwie wrzesień będzie dokładnie trzydzieści lat w Ameryce, czyli kawał czasu. Przyjechałem i rozpocząłem od interesowania się koszykówką, bo taki miałem zawód dziennikarza, przede wszystkim zajmowałem się koszykówką w Polsce, natomiast no, kiedy rozpoczęła się kariera Andrzeja Gołoty, którego jeszcze pamiętam z czasów, jak reprezentował Polskę w meczu Polska-U S A w Chicago, no to powoli, powoli ten boks zaczął, zaczął okupywać coraz więcej mojego czasu. Dzisiaj powiem, że kiedyś koszykówka to było osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent boks, dzisiaj te procenty się całkowicie zmieniły.
Super, super.
Dzięki tobie między innymi.
Yy, tak jest, Przemek też yy, no, komentował, był na mojej jednej walce, wspierał mnie tak samo zawsze.
Chyba na, na, na więcej niż na jedno może.
No, mówię, na niejednej, na niejednej.
<laughs> A, okej.
Yy, także tak, yy, przejdźmy już konkretnie do, do tematu, czyli walka Sulęcki kontra
Tak. Kontra Demetrius Andrade, mistrz świata W B O.
Andrade. Andrade, nie Andrade, Andrade. Yy, Przemek mnie przed chwilą poprawił. Andrade, yy, walka, yy, która rozbędzie się na Rhode Island. Yy, Providence, yy, Dunkin' Donuts yy, Center, yy, tak, tak jest.
Rhode Island, Providence. Tak jest.
Yy, także, także chłopaki będą mogli po, po walce zjeść sobie po pączku, yy, no bo przed wiadomo yy, waga. Yy, no i jaki, jaki jest, yy, może nie twój typ, bo do tego jeszcze dojdziemy, no ale jakieś przewidywania co do tej walki. Powiedzmy może sobie na początku troszeczkę najpierw o Andrade, yy, jak, jak, yy, no jak, jak widzisz go w tej walce?
Znaczy, Andrade w opinii wielu amerykańskich dziennikarzy piszących zawodowo o boksie jest, jest zdecydowanym faworytem, co dla mnie jest troszkę zaskakujące, natomiast powtarza się to, że Dziennikarze powtarzają, ich argumentacja jest taka, że tego dobrego Demetriusa Andrade'a myśmy tak naprawdę jeszcze nie widzieli. Mówi się o tym, e, mówi o tym, że jest leworęczny, ale za chwilę powiemy o tym. Mam nadzieję, że, że akurat dla Maćka leworęczny to nie jest wielki problem. Natomiast mówi się o tym, że jest to pięściarz bardzo trudny do walczenia, niewygodny.
Niewygodny.
Do tego jedna rzecz powtarzana jest dosyć ciężko. Ty jako pięściarz powiesz mi, czy to ma duże znaczenie, czy nie. Czyli ten dwanaście centymetrów dłuższy zasięg rany.
Na pewno tak, na pewno tak. Będzie, będzie Maćkowi gdzieś tam no trudno. Widziałem też parę walk Andrade. Fajnie idzie do tyłu, nagle, nagle rusza do przodu, nie wiadomo skąd. Ma dobre uppercuty, ma dobre te, te długie prawe sierpowe, no i przede wszystkim ten, ten, ten lewy, lewy prosty, lewy sierp. Ale no ten, ten taki długi dystans nie zawsze jest dobry. Wiadomo, kiedy Maciek gdzieś tam y, y, uniknie tego, tego ciosu, wtedy będzie w półdystansie i będzie miał okazję, okazję go trafić. Y, także na pewno zapowiada się super walka. Y, rozmawiałem z Maćkiem wczoraj, y, jest, jest w szczytowej formie. Jeszcze nie wiadomo, może też się wybiorę, wybiorę na, na tą walkę. Zobaczymy, jak mi się jeszcze tutaj sprawy pokładają, ale ty wiem, że lecisz jutro, tak?
Tak, wylatuję, wy, wylatuję w czwartek rano, telefon, ale wyłączamy.
Telefon niewyciszony.
Wyłączamy już, mam nadzieję, że, że, że przepraszamy z góry, a był wyciszony. To jakieś dziwne osoby dzwonią. No nieważne, ale to nie Maciek, jakby to był Maciek, byśmy odebrali.
Tak, no to od razu.
Wyra, wy, oczywiście, wyla, wylatuję od razu, od razu, wylatuję jutro, będę na konferencji, będę na konferencji prasowej. Mnie się wydaje, że wspominając o tym stylu walki, wracając do sportowej części tego, wracając do sportowej części tego pojedynku, bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. Ja, ja powiem szczerze, nie wiem jak ty, ale ja nie wierzę w zapowiedzi, a nie wierzę w zapowiedzi Demetriusa Andrade'a, który mówi, że on siądzie na tym, w cudzysłowie kolokwialnie, na tym, na tym Sulęckim, że go zniszczy, stłamsi, pokaże wszystkim, że zasługuje na, na te wielkie walki. On już myśli, moim zdaniem on jest troszeczkę do przodu myśleniem, co się dzieje.
I to może go zgubić, i to może go zgubić.
Jeśli to jest prawda.
Chciałbym, żeby to go zgubiło.
Bo ja mam nadzieję, nie, nie wierzę w to, że on będzie atakował Maćka.
Na pewno nie, na pewno te pierwsze rundy będą takie badawcze, choć jak Teddy Atlas, czytałem chyba wczoraj czy przedwczoraj, powiedział, że to może być brzydka walka.
Mhm.
I tak może być, bo nie zawsze, nie zawsze właśnie walka z Mańkutem może być ładna.
Może tak być.
Ale mam nadzieję, że Maciek, że Maciek sobie poradzi. Z tego, co, z tego, co z nim rozmawiałem wczoraj, jest w świetnej formie. Miał fajnych sparring partnerów, jest tutaj już długo w, w Stanach, także ta aklimatyzacja no, przebiegła super, bo, bo chyba jest tu, tutaj pięć tygodni, tak?
To jest chyba bez precedensu. Ja nie pamiętam polskiego pięściarza.
Także, także super.
Miesiąc.
Super, że, że Maciek no, podszedł do tego profesjonalnie, przyjechał wcześniej. No jest to dla niego też życiowa szansa, tak? Wygranie tej walki od razu yy, awansuje go do, do walki z, z Gołowkinem lub, lub Alvarezem, także no, to by był strzał w dziesiątkę. No a na przeszkodzie stoi mu Albo z którymś Charlo.
Albo w którymś z
Widzieliśmy ostatnio galę z Charlo, poradził sobie łatwo, ale, no, ale tam nie miał z kim, tak?
Tak. Nie miał z kim.
Ten, ten, ten zawodnik, który tam jakiś osiwiały, no to, no to koniec, tak? Ale no powiedzmy, że, że Maćka czeka, czekają świetne walki, ale teraz koncentruję się, się na tej walce i, i ja myślę, że Maciek wyjdzie do ringu, da się wszystko, jest, jest twardzielem, co pokazał no, w niejednej walce, z, choćby z Jacobsem, tak, gdzie, gdzie też był spisywany na straty. Także Maciek też ma, też był i underdogiem, i był też faworytem jak w walce z, z Rosado, tak. Także, także no z, z jednego pieca chleb jadł, zna to uczucie i myślę, że to też pomoże mu w tej walce jakby no wejść w tą walkę w, w dobry sposób.
Andrzej, oglądałeś obu pięściarzy, znasz Maćka od czasu, od małego powiedzmy, bo przecież trenowaliście od małego.
No dokładnie, dokładnie, od małego jeszcze zdjęcie stoimy, jak mieliśmy po parę walk amatorskich.
<laughs> Na, na, najważniejsza rzecz według Ciebie, znając tych dwóch pięściarzy, dla Maćka Sulęckiego. Czego nie może robić Maciek Sulęcki?
No Maciek Sulęcki na pewno nie może y, chyba się cofać, tak? Musi jednak, on, on właśnie musi przełamać Andrade, to on musi pokazać, że jest mocniejszy fizycznie, y, mimo tego mniejszego właśnie y, wzrostu y, zasięgu, zasięgu y, ramion, y, musi, musi wchodzić w półdystans, przełamać właśnie Andrade w, w półdystansie moim zdaniem, bo Andrade w tym, w tym dystansie, bicie z kontry, yy, dobrze się czuje i dobrze się czuje, kiedy zawodnik na niego czeka, tak?
Dobrze się czuję.
Czeka, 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 on wtedy widzi, atakuje i wtedy coś wchodzi. Jeżeli Maciek będzie boksował presją, jeżeli to on cały czas będzie pierwszy i to on będzie dyktował warunki w ringu, wtedy, wtedy wygra. Jeżeli będzie, zacznie się bawić z nim, no to wtedy, wtedy może być troszeczkę ciężko. Yy, kończąc, yy, Przemku, twój typ na tą walkę.
Mój typ na tą, na tą walkę będzie e, dziesiąta lub jedenasta runda przez T K O Maciek Sulęcki.
Ja też uważam, że jeżeli Maciek ma wygrać, to, to wydaje mi się, że tylko przed czasem. Yy, ja bym obstawiał troszeczkę wcześniej, między, między ósmą a dziesiątą. Yy, ten pojedynek moim zdaniem nie potrwa dwanaście rund, yy, nie potrwa pełnego dystansu, nie skończy się na punkty. Yy, trzymamy kciuki za Maćka. Yy, Przemek leci tam, ja może dolecę, jak nie, będę oglądał tutaj walkę i trzymał, trzymał kciuki, wspieram Maćka, także pozdrawiam mocno, pozdrawiamy, dziękuję, forBET, Andrzej Fonfara.
Pozdrawiamy. Pozdrawiam.